Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zdrapki za stówkę i mam krzyżóweczkę XL, owocową eksplozję, dziki cash, Zodiak, krzyżóweczkę XXL jeszcze w tym starym kolorze, Big Zdrap, Klub Milionerów, czy tam Meneli i Megalinię. No, a Sponge już zajoba trenuje, ale dobra, do brzegu zdrapki podawała mi kobita w lotku. Zazwyczaj tam, gdzie nie mogę wybrać sobie sama z wachlarza, nie chodzę, ale weszłam, mówię, a dobra, niech mi tam pani podaje. Nie miałam jakoś weny, także zobaczymy, co z tego wyjdzie, co mi tu pani podała. Nie nadrapuję krzyżówek owocowej linii. Posiedzicie sobie ze mną. Co to tam marudzisz, chłopcze? No, posiedzicie ze mną, mam nadzieję, przyjemnie spędzicie czas. Z tego miejsca bardzo, bardzo Was proszę o łapki, o subskrypcję, o podbijanie tego filmu. A ja biorę się za drapanie. Cwaniaczek, co wiecie, pod narzutę, pod kołdrę wejść, nie? To jest po prostu taki gad. Krzyżówka z numerem 41 i delfin w bonusie. 41, żeby nie było. Powiem Wam, ewenement normalnie. R i F, no to F jest w bonusie. Ciekawe, ile tu zgubię z rana. Coś na pewno. Nie ma co, wiecie, się oszukiwać, ale życie. R i F. R i F. Czas, powiem Wam, tak leci. Że chwila, moment. Będę zaczynać z drapmasy, no nie tylko ja. Oj, no oby nie było oj. W brzuszku mi się przelewa, może być to słychać. Nachlałam się wody, a potem mi właśnie wszystko bulgocze. O i J. O i J. O i J. Dobra. Wstępnie dobra. S i H. No skromnie, powiem Wam na razie. Skromnie. Dobra. U i A. Tak myślałam, że dadzą te A. W bonusie nie ma, to dali. Żeby sobie człowiek trochę podrapał. Myślał, że wygra, jak to make-up mówi. Byłeś blisko. <laughs> No ale tak to działa właśnie. U i A. Na tej właśnie zasadzie, jak Michał mówi, kup następną, na pewno wygrasz. <laughs> U i A.
Dobra. W i M. No bonus sobie ładnie stoi. Raczej ciężko widzę, żeby coś w tym bonusie się tu zadziało. W i M. Ok. Lecimy dalej. K i G. No dalej nic niestety. K i G. Żadne słowo mi się nie ułożyło, także w ogóle na bogato. Na bogato. O, tu się rak ułożył, usłyszeli. Dobra. N I. No to jest w bonusie. N I. Jeszcze K. N I. San to jest drugie. O, mim jest trzecie. No nie wierzę. Dali mi 5 złotych. Wyobrażacie to sobie? Szok. XV. <laughs> Nie, no kurde. Brak mi słów po prostu. No. I ostatnie D, dwie, a nie D, E i P. Masakra z nimi. Rekin. To jest chyba pierwsze. E i P. Papuga to jest drugie. Ale tutaj to chyba tyle. A czy tu coś dojdzie? Chyba nie. E i P. No wychodzi na to, że nie, że trzy wyrazy, jeżeli nic nie odwaliłam. Kontrolne A i A. Tak, 5 zł. No to zaczynam wygraną. Oby to nie była, wiecie, jedyna wygrana dzisiaj. Dobra, teraz owocowa z numerem 31. Wiśniowa. No i żeby tych kontrolnych tu nie dziabnąć, winogrono i kiwi. No tu to dostaję oczopląsu, ale tak słuchając Was, jak drapiecie, to macie ten sam problem przy tej zdrapce. No po prostu wydaje mi się, że to kwestia, że tych owoców jest za dużo, te linijki są za małe. Gruszka i brzoskwinia. Mam jeszcze wadę wzroku, także masakra. Dobra, chyba tyle na razie. Karambo i pomarańcza.
Dobra. Cytryna i melon. Cytryna i melon. Dobra. Truskawa i wiśnie. Truskawa i wiśnie. Ok. Banany i jabłko. Banany i jabłko. I syf. I ostatnie dwa. Figa i arbuz. I chyba nic mi to nie daje. Na to wychodzi. Kontrolne, różne. Ok. To teraz dziki cash. Dziki cash z numerem 17. Szukam wora, szukam łba tygrysa. Słuchajcie, tyle ile drapię, to nie miałam tego łba. Liść, rower, balsam, palma, zegar, motyl, biedronka, wiśnie, żółw, koala, banany, winogrono, cytryna, ananas, kwiat, chmury, truskawa, gwiazda, piłka i awokado, także nie ma nic. To teraz zodiak z numerem 18. Szukam gwiazd, księżyca. Wszystko mile widziane, a jest delfin, jednorożec, kotwica, lira, chmura, syrena, słońce, krab, kompas, miś, żółw, UFO, sputnik. A gdzie wygrane? Planeta, konik, naczynie, portyk, statek, teleskop i ziemia. No, chyba pani kulawo podała. Krzyżóweczka XXL z numerem 7. Moneta w bonusie. No może tu, bo na razie to bieda, nie moneta. Z i E, no to E mamy w bonusie. Trzeba się trochę skupić. Jezu, no właśnie, trzeba się trochę skupić. Tego nie ma. S. To jest właśnie moje skupienie z rana. Z i E. Kaplica, kobieto, kaplica. Z i E.
Z i E, no i pięknie, nie mogę się ja przesunąć, bo mi badziewia stoją na toaletce. Z i E, w sensie kosmetyki. <laughs> Ok. Kolejne dwie. K, K i P, bonus nic. K i P. A P to gdzie? Nie widzę. K i P. No naprawdę bieda. Bieda. To monety to oczywiście dla prezesowej. K i P. Dobra, lecę dalej. D i X, no bardzo mi potrzebne. D i X. D i X. D i X. Coś czuję, że po dzisiejszym odcinku to życie zaczynam na nowo. D i X, ok. Ale mi się przelewa, matko. <laughs> O I, O w bonusie. Oko się ułożyło, aż mnie zatkało. O I, z rana to ja tak wiecie, nie powinnam tyle gadać. Tyle lat gadam z rana na tych odcinkach, jakoś widzicie, się nie mogę przyzwyczaić, nie może to moja tarczyca. O I, to znak może, że mam przestać jojczyć. <laughs> O I, O I, O I. Trochę się rozpogadza. Ja oczywiście nagrywam ten odcinek wcześniej, także wiecie, jak on wejdzie, może być, nie wiem, gradobicie. G, M, M w bonusie. Skromnie. Tutaj MIM się ułożył. G, M. Chyba tyle. Więcej nie widzę, mimo że mam bryle. W i V. Boże jedyny, wykończę mnie tymi literkami.
W i V. V to tu chyba nie ma, nie widziałam. Ok. H i A. Kuszą jak zwykle małpy. H i A. Osadu nie ma, bo tu nie było tego S. No już chciałam mówić, że drugie, ale nie. Chociaż tyle, że przypomniałam sobie. Tu jeszcze A. H i A. H i A. Chyba tyle. O, nawet słońce wyszło. Ja cię sunę. Specjalnie na mój draping, na bank. Ada, tu jest pierwsze. No skromnie. Iga drugie. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze widać, bo ja teraz nie chcę mi się wstawać okna zasłaniać. Bo za chwilę zrobi się ciemno i będzie odwrotnie, nie? Jak nie urok, to wiecie co. Dobra. U i C. Bonus to wątpię, szczerze mówiąc. U i C. U i C. I C. Chyba nic z tego nie będzie. L i Y. Czyżbym przewidziała przyszłość? Dramat z tymi krzyżówkami. L i Y. Co wznowią, to gorszy badziew. L i Y. No i dobra, nie ma co przeciągać. Wielkie G tu jest. R, R, O. No to na bogato, słuchajcie, mix za stówę. Ja mam szalony 5 zł. Big zdrap z numerem drugim. Szukam liczb, symbolu cash, worka, który mnoży razy 2, plik, który mnoży razy 5. Na kanałach już widziany plik, aż dziw. Ja sama już miałam worek. Ok, i co ja tu mam? Także moje liczby to 44, 42, 24, 13 i 54. A co ja tu mam? 12. No to zaczynam boczkiem. 26, 53, pięknie, 30, 55, bok z każdej strony, 16, 19, 18, 14, łopanie, 45, 46, 22, 35, 51, 36, 28, wszystko widać? Widać. 59, 41, 33, 11, 23, 52, 39, 29 i 37. Pozostanie mi chyba tylko iść i złożyć reklamację. TM. Przedostatnia zdrapka. Klub Meneli z numerem 6. Szukam liczb, szukam korony, która daje mi dwukrotność przypisanej kwoty. Korony już miałam w tej zdrapce. No i co z tego? Kto pytał? I co ja tu szukam? 2, 14, 12, 6, 31 i 9. No fajnie, bo jakby tu coś dali, bo masakiera. Trzynastka. Zaczynam również, nie dość, że obok, to pomiędzy. 23, 42, nie mają litości. 1, 17, 10, 26, 25, 11, 24, 46, 19, 37, 45, 30, na bogato, 28, 3, 7, masakra, 32, 15, ostatnia linia, 33, 5, 16, 4 i 41. Piękne pani mi zdrapki podała, także panią omijam szerokim łukiem następnym razem, idąc koło tej kolektury. Ostatnie mega linie z numerem 11. No jak tu nic nie będzie, to po prostu szał. No ale co mam zrobić? No nic nie zrobię, nie? Szminka i sakwa. Takie jest życie, nie mam tu na to wpływu akurat, żeby coś tu było. Ok. Piłka i kłódka. Już się zawiesiłam znowu. Piłka i kłódka. Dobra. Pióro i flaming. No to będzie taki dłuższy odcinek, ale mam nadzieję, że z przyjemnością obejrzycie, mimo braku tych zaskakujących wygranych. Rower i gwiazda. O matko, mój bęben. Rower i gwiazda. Słońce dla mnie wyszło, ale nie dla Lotto.
Proszę, piłki pominięte, Boże, jedyny kobieta. Winogrono i korona. Winogrono i korona. No, chyba tyle. Chyba. Dzwon i ananas. Dzwon i ananas. No to by było na tyle szaleństwa. Popcorn i zegar. Popcorn i zegar. Dobra, na razie tyle. Kokos i cytryna. Kokos i cytryna. Ok, chyba tyle. Biedrona i naszyjnik. Biedrona i naszyjnik. Ok. Klucz i żółw. No, nie zapowiada się. Serce i pierścionek. Foto i motyl. Moneta i wiśnie. Moneta i wiśnie. Nieubłagalnie zbliżamy się do końca. Tęcza i podkowa. I to mi chyba nic tu nie daje. Pięknie, normalnie pięknie. W bonusie lustro. Różne. Także pani już podziękujemy. Na całą, słuchajcie, stówkę ja mam aż 5 zł. No i takie odcinki muszą być. Przecież ja nie zawsze wygrywam. Nie wygrywamy zawsze. Nie wiem, co za te 5 zł sobie kupię. No na pewno coś na bogato. Jeżeli Wam się mimo wszystko podobało, proszę Was o łapki, o subskrypcję, o podbijanie filmu. No i żegnam się z Wami i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Dzięki, cześć!